Modernizacja i przebudowa alejek na dziedzińcu południowym, przebudowa fragmentu ogrodzenia wraz z bramą wejściową na teren dziedzińca, zagospodarowanie zieleni oraz aranżacja oświetlenia. Już niebawem dziedziniec południowy Bazyliki zyska należytą swojej randze świetność. Trwają właśnie prace budowlane przed Bazyliką Grobu Bożego w Miechowie. Termin ich zakończenia przewidziano na wiosnę dwa tysiące szesnastego roku. Do rozpoczęcia robót budowlanych na dziedzińcu południowym Miechowskiej Bazyliki prowadziła długa droga. To były całe miesiące przygotowań czterech projektów: budowlanego, konserwatorskiego, zagospodarowania zielenią, jak również projektu elektrycznego, a także pozyskania szeregu pozwoleń, w tym konserwatorskich.
Już za mojego poprzednika, księdza infułata Jerzego Gretki, pojawiła się myśl o rewitalizacji tego terenu przed głównym wejściem do bazyliki od strony południowej. Choroba księdza infułata nie pozwoliła kontynuować i realizować tej inwestycji. Poprosiliśmy o przygotowanie projektu, który zawiera cztery projekty. Projekt konserwatorski, projekt budowlany, projekt zagospodarowania zielenią, jak również projekt elektryczny. Te wszystkie projekty zostały konsultowane, uzgodnione z fachowcami, z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków w Krakowie. Uzyskaliśmy odpowiednie decyzje, uzyskaliśmy pozwolenie na budowę ze Starostwa Powiatowego w Miechowie i drugiego września otrzymaliśmy klauzulę ostateczności, która pozwala nam rozpocząć te prace renowacyjne na tym terenie.
Wszystkie prace budowlane prowadzone są pod ścisłym nadzorem Małopolskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, ponieważ bazylika wpisana jest do rejestru zabytków. Co dokładnie zostanie zrobione podczas prac renowacyjnych przed bazyliką?
Projekt budowlany, który uzyskał pozytywne uzgodnienie Małopolskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, obejmuje swoim zakresem dziedziniec południowy, czyli teren przed wejściem do bazyliki. Projekt bazował na koncepcjach, które powstały w dwa tysiące jedenastym roku, autorstwa pani doktor Katarzyny Łakomy oraz pani Katarzyny Fabijanowskiej. Szczególne znaczenie ma tutaj projekt zagospodarowania zieleni, który zakładał odsłonięcie sylwety kościoła od strony rynku miechowskiego.
Przygotowanie dokumentacji i uzyskanie wszystkich pozwoleń było niezwykle pracochłonne. Teraz nadszedł czas na konkretne roboty budowlane. Te mają potrwać do wiosny dwa tysiące szesnastego roku.
Co w tym czasie będzie tu wykonane?
Jest cała inwestycja ma na celu przywrócenia całego blasku z dawnego bazyliki poprzez modernizację i przebudowę alejek dojścia do głównej wejścia do bazyliki poprzez bramę główną oraz zmianę architektury zieleni. Te prace będą polegały na ułożeniu nowej finalnej warstwy alejek, dodatkowo aranżacja całego terenu zielonego i wybudowanie nowej bramy.
W związku z wpisaniem do rejestru zabytków Bazyliki Grobu Bożego w Miechowie oraz dawnego klasztoru Bożogrobców i części przyklasztornej, nad wszystkimi pracami budowlanymi musi czuwać konserwator zabytków. To on określa również materiały, jakie muszą być użyte do wykonania inwestycji.
Jest to bardzo poważna inwestycja, dlatego że nie tylko zawiera cztery projekty, ale również materiał, który zalecił Wojewódzki Konserwator Zabytków, pan doktor Chrząszczewski. Mianowicie wszystkie aleje mają być wyłożone kamieniem, który się nazywa porfir. Jest to kamień dosyć drogi, ponieważ klasa obiektu, którym jest bazylika, wymaga właśnie takiego materiału, który będzie odpowiadał temu miejscu. Ponadto muszą być również usunięte drzewa, iglaki, które decyzją konserwatora muszą być usunięte z uwagi na to, aby właśnie bazylikę odsłonić dla tych wszystkich, którzy tutaj będą przychodzić, będą przejeżdżać.
Przebudowa utwardzenia terenu, fragmentu ogrodzenia z bramą wejściową, oświetlenia zewnętrznego, instalacji kanalizacji deszczowej oraz zagospodarowania zieleni na południowym dziedzińcu przed Bazyliką Grobu Bożego w Miechowie to bardzo ważna i konieczna do przeprowadzenia inwestycja.
Całym sercem popieram starania o jak najrychlejszą rewitalizację tych obiektów, nie tylko z powodu ich wartości historycznej, ale również z powodu wartości duchowej, bo tu przecież przez wiele, wiele stuleci bożogrobcy, kanonicy, stróżu, stróże Grobu Bożego mieszkali, pracowali i działali na rzecz wzrostu wiary i kultury polskiego narodu.
Koszt obecnie przeprowadzanej inwestycji wraz z przygotowaniem wszystkich niezbędnych dokumentacji opiewa na kwotę jednego miliona i siedemdziesięciu tysięcy złotych.
Jest to duża kwota, jeśli chodzi o możliwości nasze parafialne, stąd też w każdą pierwszą niedzielę miesiąca Systematycznie wierni naszej parafii składają dobrowolne ofiary na ten cel, za co z całego serca chciałbym wszystkim serdecznie podziękować. No i oczywiście do wszystkich, którzy mają taką możliwość, również zwracam się serdeczną prośbą o włączenie się do tej ofiarności, abyśmy jak najszybciej mogli tę inwestycję zakończyć i by ona mogła służyć wszystkim i wiernym naszej parafii, i wszystkim pielgrzymom, i wszystkim przybywającym do naszego sanktuarium.